Cześć, witajcie w kolejnym vlogu z Bułgarii. Dzisiaj jest już sobota. Nie wiem, kiedy ten czas zleciał, bo nagle już jest prawie końcówka wyjazdu, a mam wrażenie, że wczoraj dopiero tutaj przylecieliśmy. Ale dobra, jest dzisiaj kolejny poranek i zaraz idziemy na śniadanie. I chcę Was poinformować tych, którzy by się martwili o moją wysypkę. Spokojnie, już jest lepiej. Został tylko taki jakby ślad, w sensie takie jakby wypustki po tej wysypce, to jeszcze jakby krostki, ale już ta czerwona barwa skóry już zeszła i już mnie nic nie swędzi, a więc cieszę się strasznie, że już to minęło i mam nadzieję, że to w ogóle nie powróci, a w sumie nie wiem, od czego to jest. Mam nadzieję, że to nie od arbuza, ale dzisiaj nie będę jadła właśnie arbuza, żeby zobaczyć, czy to właśnie nie przez niego, no bo tutaj są inne arbuzy, bo mają zdecydowanie inny smak. A w sumie w Polsce rzadko jadam arbuza, bo mi nie smakuje, bo jest taki słaby w porównaniu do tego, a więc prawdopodobnie może od tego arbuza dostałam uczulenia, nie wiem. Chociaż zdawało mi się, że nigdy nie miałam na nic uczulenia. Ale dobra, teraz idziemy na śniadanie i pewnie znowu posiedzimy w lobby, tradycyjnie. No i później się do Was odezwę, jak już będziemy szli na plażę. Hej, my już idziemy na plażę. Jesteśmy już po śniadaniu. Dzisiaj troszeczkę dłużej nam się zeszło wychodzenie z hotelu. Ale spoko, jest znowu dzisiaj bardzo gorąco i praktycznie nie ma wiatru. I dzisiaj idziemy właśnie teraz na plażę i niestety nie będę pływać, bo stwierdziliśmy, że lepiej może nie pływać, żeby nie podrażniać tej skóry i żeby mi kompletnie już zeszła taka wysypka, te takie jakby ślady. A więc będę leżała i zasłonię sobie po prostu tej koszulką i będę niestety czytała lekturę Krzyżaków. Niestety. Ale tak to by mi się nudziło, gdybym miała tyle siedzieć i nic nie robić, a więc będę czytać sobie lekturę. Przynajmniej będę miała jakieś zajęcie, mam nadzieję, że mi szybko zleci czas, bo jestem tak zła, że nie mogę pływać. No ale cóż. A opowiem wam w hotelu, co działo się wczoraj wieczorem, bo zapomniałam wczoraj nagrać zakończenie do vloga. Po prostu, nie wiem, zapomniałam nagrać i poszłam spać. A więc jak wrócimy do hotelu, na spokojnie wam opowiem, co się wczoraj działo, bo teraz jest głośno i długo by mi to zajęło.
A więc przed obiadem po prostu Wam opowiem, co się działo. A teraz idziemy na plażę. Hej, my już wracamy z plaży i idziemy na obiad. Jest dzisiaj tak gorąco. No i są nawet spoko fale, takie większe. W końcu jednak pływałam, ale nie za długo. Tak w miarę krótko pływałam, później wyszłam, bo nie chciałam bardzo drażnić tej mojej wysypki. I chodzę w koszulce. Mam zakryte tutaj właśnie klatkę i trochę barki, żeby przypadkiem sobie nie spalić. No i tak właśnie sobie radzę. No i co mogę więcej powiedzieć? Po prostu teraz idziemy na obiad i później po obiedzie, jak wrócimy już z obiadu i lobby, opowiem wam, co się działo wieczorem, bo wczoraj zapomniałam. Ale to spokojnie, mam nadzieję, że zdążę wam w końcu to powiedzieć, bo odwlekam to. No, a więc odezwę się do was później. Hej, my już jesteśmy po obiedzie i siedzieliśmy trochę w lobby, chociaż nie złapałam w ogóle internetu. No ale zjadłam sobie jeszcze dodatkową porcję lodów. I nie przestraszcie się, że mam coś białego, ale to jest ta maść, która pomaga mi na tą wysypkę, a więc nie przejmujcie się tym, że coś mam tutaj posmarowane. I chciałam wam opowiedzieć o tym, co się wczoraj wieczorem działo, bo zapomniałam wam dograć, jak wcześniej mówiłam. A więc my później z plaży przeszliśmy do takiej jakby budki, nie wiem, stoiska z naleśnikami. I tam taki pan robi po prostu naleśniki, one są mega długie. Nie wiem, jaka to jest mniej więcej średnica, no ale były naprawdę spore i były przepyszne. Ciasto było no po prostu, no byłam w siódmym niebie, jak jadłam tego naleśnika, bo był z nutellą. Tak, czyli najlepsze połączenie. Jeszcze dodać do tego owoce, najlepszy naleśnik na świecie. Takie najbardziej lubię. No i sobie zjadłam takiego naleśnika i później wróciliśmy do pokoju. Umyłam się i po prostu poglądaliśmy trochę telewizję, bo tutaj jest W hotelu nam łapie TVP Info i TVP Polonia, więc trochę ogarniamy, co tam się dzieje w Polsce. Oglądamy też pogodę. No i w sumie nic ciekawego bardzo wieczorem nie było. Jedyną atrakcją to było robienie zdjęć aparatem i zjedzenie tego naleśnika. A teraz przyszliśmy do pokoju trochę odpocząć i zaraz pójdziemy na basen, bo nad morze no nie za bardzo chcemy i ta woda morska myślę, że nie jest za dobra na tą wysypkę, bo ona nie jest najczystsza i jest pełno glonów, a więc no nie za bardzo z tą wysypką wypada mi tam pływać, a więc po prostu pójdziemy na basen i będę się kryła przed słońcem, bo prawdopodobnie to słońce mi podrażnia tą wysypkę, więc po prostu nie będę wystawiać tutaj klatki na słońce. Mam nadzieję, że ta wysypka już mi zejdzie kompletnie i nic nie będę miała, jak będę wracać do Polski. No, ale odezwę się do Was później. Hej, my jesteśmy już po kolacji i siedzieliśmy trochę w lobby i zobaczcie, że za jakieś trzęsienia, ale schodzę po schodach. A więc my teraz idziemy na miasto, bo musimy zobaczyć, gdzie jest przystanek taki, bo chcemy pojechać później jutro autobusem do centrum Varny. A więc musimy zobaczyć, gdzie on jest i później spróbuję ich takiej, tej wielkiej pizzy, bo jestem ciekawa, czy ona się bardzo czymś różni, czy smakuje tak jak normalna pizza. A więc teraz idziemy właśnie na taki pasaż i tam zobaczymy, gdzie co jest. A więc odezwę się do Was później. Hej, ja już z Wami się będę żegnać, ale na początku powiem, co robiliśmy dzisiaj wieczorem, a więc po prostu poszliśmy zobaczyć, gdzie jest przystanek autobusowy, bo jak mówiłam, chcemy jutro pojechać do centrum miasta, tam do centrum Varny autobusem i obeszliśmy chyba całe Złote Piaski, a okazało się, że przystanek jest tuż przy hotelu, jakieś około 100 metrów, ale to przez to, że pani z recepcji źle powiedziała, tam powiedziała, że trzeba zejść w dół, w stronę morza, a tak naprawdę trzeba było wejść jakby w górę. No i zeszliśmy chyba prawie całe Złote Piaski. No i później poszliśmy, a ja zjadłam pizzę, o której Wam wcześniej mówiłam, takie wielkie kawały pizzy. No w sumie jeden taki kawałek to jest jak dwa, dwa i pół przeciętne kawałki pizzy, więc są naprawdę duże. No, smakowała tak przeciętnie, może nie była to najlepsza pizza, jaką jadłam, no ale była w porządku. I później poszliśmy tradycyjnie na plażę i leżeli trochę na leżakach.
No, ale w sumie nie za długo. Później poszliśmy na taki jakby, nie wiem, pomost. Takie, to jest zrobione z betonu i nie mogę tego nazwać molo, tak jak u nas w Sopocie, ale załóżmy, że to jest pomost i poszliśmy na taki pomost. No i później wróciliśmy do hotelu. Ja się już teraz wykąpałam i zaraz idę spać, bo jestem zmęczona, bo dzisiaj chyba zeszliśmy z 10 kilometrów, a więc no sporo. A więc do zobaczenia w jutrzejszym vlogu. Jeżeli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę i żeby nie ominęły Was kolejne vlogi, zasubskrybujcie mój kanał. A ja się już z Wami teraz żegnam. Do zobaczenia jutro. Cześć!